Albania nie przestaje mnie zachwycać. Mieszkam tu już jakiś czas, ale każdego dnia odkrywam nowe miejsca, które swoim urokiem zapierają dech w piersiach. Niewielką namiastkę tego staram się Wam ukazać, a dziś pokażę nieco więcej. Nasz cel to Himare, niewielka miejscowość położona około 50 km od Sarandy. Sama droga jest niesamowicie malownicza i zmusza do częstych postojów, by móc nacieszyć oczy. Tu mamy, o, sympatyczny Maciek i jego złowroga maszyna. <laughs> Także nakręcamy teraz po prostu ten pejzaż z tymi ruinami. Nie wiemy, co to <laughs> jest albo co to było może bardziej. A domniemamy, że być może to był jakiś mały biznesik, jakiś sklepik, może jakiś bar mały. Nie wiadomo. Tutaj obok jest jeszcze jakiś tam, powiedzmy, w jakimś lepszym stanie jakiś budynek gospodarczy. Natomiast zobaczcie to, co się dzieje za tym budynkiem. Dzisiaj mamy troszeczkę chmur na niebie, co nas bardzo cieszy, bo to dodaje smaczku tym wszystkim pejzażom, więc absolutnie ciekawe widoki. No więc witajcie po krótkiej przerwie. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się w miejscowości Borsh. Bardzo piękna plaża, może uda się później, to Wam pokażę, jak to wygląda. Natomiast no godzina już jest taka, że wypadałoby jakieś zjeść śniadanko, więc zatrzymaliśmy się w bardzo urokliwym miejscu. To, co słyszycie w tle najprawdopodobniej, bo ja to słyszę i muszę troszeczkę głośniej mówić, to jest nic innego jak woda, która tutaj jest za moimi plecami. Zobaczcie, jak to jest <laughs> zrobione. Restauracyjka jest wybudowana, umieszczona, zobaczcie, nad wodą.
Byrki.
O, <laughs> Maciek zakupił tradycyjne śniadanie albańskie.
Byrek with meat.
To jest byrek medżis?
Nie, poprosiłem byrek, a ona mi dała coś takiego, że niby z mięsem.
Memisz? Ale z czym to jest? No to memisz. No może tam gdzieś znajdziesz jakieś mięso.
Aromat mięsa.
<laughs> Tak, ale to wystarczy, żeby
<laughs> Funkcjonować tego dnia.
nie być głodnym. Słuchajcie, woda Jest krystalicznie czysta z gór. Tam jak widzicie w tle tam woda z wodospadu ścieka, spada. Natomiast oczywiście tutaj już jest mniej fajnie. Nie wiem, co to za rura i co to tutaj wycieka.
Toalety.
<laughs> Najprawdopodobniej. Natomiast wchodząc do tej restauracji, oczywiście złote barierki, złote, a skromne. Można napić się tu bardzo dobrej kawy, co się ukazuje po wejściu za restauracją. Obłęd ciapki. Słuchajcie, wodospady zewsząd. Przepiękne miejsce. Ta bryza tutaj jest, ona jest wyczuwalna. Powiem wam tak, to obowiązkowe miejsce, jeżeli będziecie jechać z kierunku właśnie Wlory do Sarandy, to naprawdę warto się tu zatrzymać, chociażby zrobić sobie kilka ujęć, kilka zdjęć, pooddychać naprawdę świeżym, dobrze nawodnionym powietrzem. Słuchajcie, no kolejny przystanek. Przed chwilą byliśmy na górze w Borsh, w pięknej kawiarni, restauracji z wodospadami. Natomiast tak spontanicznie stwierdziliśmy, że wskoczymy w uliczkę obok i zjedziemy na plażę, żeby wam pokazać, jak to wygląda plaża w Borsh. Często też pytacie, czy na live'ach, czy w wiadomościach prywatnych, gdzie oprócz Sarandy czy Ksamilu znajdują się fajne plaże. Więc myślę, że fajna plaża jest w Borsh. Co właśnie już wam pokazuję, żeby zbytnio się nie rozgadywać i nie byście patrzyli na moją smutną twarz, to zobaczcie, jak wygląda plaża w Borsh. Oczywiście ja zaraz podejdę do linii brzegowej, bo tutaj to tak nie za bardzo widać, jak to wszystko wygląda i jak duża jest ta plaża. Na pewno jest kamienista, więc gdyby ktoś się wybierał na plażę, to proponuję wziąć buty ze sobą, bo bez butów tutaj to ciężko. Natomiast słuchajcie, w samej wodzie Nie widzę, a nie, no są jakieś tam delikatne kamyki, ale słuchajcie, zobaczcie, jak ta plaża jest wielka. Tam spokojnie jest z 200-300 metrów. Woda przejrzysta, lazurowa. Zobaczcie, jak można na materacyku chill out załapać. No i zobaczcie w drugą stronę. Więc ja myślę, że ta plaża tutaj spokojnie ma 3-4 kilometry. Jest naprawdę szeroka. Więc jeżeli ktoś miałby ochotę i czas, żeby, jeżeli jest w Sarandzie, to przyjechać tutaj. To jest dokładnie równo 40 km z Sarandy, ponieważ zerowałem licznik rano, jak wyjeżdżaliśmy. No ale zobaczcie, kąpiecie się w morzu i z drugiej strony macie takie widoki. Powiem wam tak, no nad Bałtykiem takich rzeczy nie macie. No więc słuchajcie, wyjechaliśmy z Borsh, z plaży, natomiast trafiło się fajne miejsce. Chcemy wam pokazać, jak to wygląda z góry, bo z dołu tą plażę pokazaliśmy, ona dość ciekawie wyglądała. Natomiast chciałbym, żebyście zobaczyli tą panoramę z punktu widokowego, który po drodze napotkaliśmy. To jest ta droga, którą jechaliśmy. Tam na dole widać właśnie Borsh. Natomiast zobaczcie, jak to wygląda z góry. No słuchajcie, jesteśmy na kolejnym przystanku. Zaraz za Borsh, naprawdę zupełnie parę kilometrów, znajduje się miejscowość Porto Palermo, która jest znana z dwóch rzeczy, a w sumie z trzech. Pierwsza to oczywiście jest zatoczka i plaże, na których można się tam przekąpać, poopalać i tak dalej. Natomiast jedna z dwóch ciekawszych rzeczy to jest zamek, na którym właśnie się znajdujemy.
Tak on wygląda z góry. Nie wiem, czy Maciek będzie drona uruchamiał. Natomiast szczerze mówiąc, nie poczytałem o nim zbyt dużo, więc może później dogramy jakieś informacje na temat tego zamku. Nie jest on za duży, wysoki też na pewno nie jest. Natomiast w środku jest dość ciekawie, więc już Was zapraszamy do środka. Mam nadzieję, że dosyć dobrej jakości będzie. Tam jest ciemno, słuchajcie, nie ma żadnego oświetlenia, więc wchodzimy z jasnych, ze słonecznego do ciemnego, ale wejście, jak widzieliście, 300 leków kosztuje. Nie wiem, w jakiej technologii to zostało, słuchajcie, zrobione, ale chyba po prostu jest to konstrukcja kamienna, która dodatkowo jeszcze chyba została po prostu otynkowana. Ciekawe, jakiej firmy tynk używali. Mnie się wydaje, że tutaj za czasów komuny był jakiś magazyn albo skład paliwa, bo tutaj ewidentnie jest napisane, że tu jakaś nafta była. No oczywiście nie zwracali na to uwagi, że piszą to po tabliczce, która może mieć kilkaset lat. Pewnie kompletnie im to nie przeszkadzało. Słuchajcie, znajdujemy się w Himare, w Starym Mieście. Maciek nas tutaj zaprowadził, pokazuje nam to miejsce. Tak trochę pół żartem, pół serio. Mówimy wam, nie przyjeżdżajcie tutaj. Tu jest naprawdę beznadziejnie. Słuchajcie, nie ma chodników, zobaczcie. Jest bardzo tutaj nierówno. Na szpilkach nie da się chodzić. Stare, rozwalone budynki. Naprawdę tutaj nie ma na co patrzeć, nie ma po co przyjeżdżać. Absolutnie miejsce tylko i wyłącznie <laughs> dla koneserów. <laughs> Być może dla takich jak my właśnie. Słuchajcie, no jest dość stromo, natomiast teraz już całkiem serio. Maciek tutaj mi podpowiedział kilka ciekawych faktów historycznych. Miasto w czasie II wojny światowej w 1942 roku zostało praktycznie doszczętnie zniszczone podczas walk między Grekami a Włochami faszystowskimi wtedy jeszcze.
Przy pomocy albańskich partyzantów, więc bili się tutaj o to miejsce i niestety no, bardzo mocno ono ucierpiało. To, co zostało tutaj, to jak widzicie zabudowy kamienne, które gdzieś tam oparły się tym walkom. Natomiast jak dojdziemy na górę, to pokażemy Wam miejsce, w którym będzie pewnie jakaś fajna panorama. Niestety jest to dość stromo, więc tak jak mówiłem, naprawdę tutaj buty sportowe, trackery, żeby się nie potknąć i nie zrobić sobie krzywdy, ale miejsce naprawdę warte zobaczenia.